Orędzie Matki Bożej. Godzina Bożej Sprawiedliwości jest bliska i będzie straszna. Ogromne plagi zbliżają się do świata, a różne narody nawiedzają epidemie, głód, wielkie trzęsienia ziemi, przerażające huragany, które przynoszą ruinę i śmierć. Jeśli ludzie nie rozpoznają w tych plagach natury ostrzeżeń boskich i nie wrócą do Boga z prawdziwie chrześcijańskim życiem, kolejna straszna wojna nadejdzie ze wschodu na zachód. Rosja ze swoimi tajnymi armiami będzie walczyć z Ameryką, pokona Europę. Będzie pełno trupów i krwi. Także Włochy będą nękane przez wielką rewolucję, a papież będzie strasznie cierpieć. Szerzcie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca, aby wiele dusz zostało podbitych przez moją miłość i aby wielu grzeszników mogło powrócić do mojego matczynego serca. Nie lękajcie się, bo będę towarzyszyć moją matczyną opieką moim wiernym i wszystkim, którzy przyjmą moje naglące ostrzeżenia, a oni, zwłaszcza przez odmawianie mojego różańca, zostaną zbawieni. Szatan wściekle przechodzi przez ten nieuporządkowany świat i wkrótce pokaże całą swoją moc. Ale dzięki mojemu niepokalanemu sercu triumf światła nie opóźni triumfu nad mocą ciemności, a świat wreszcie będzie miał spokój i pokój.